Cześć, siemano, z tej strony Maksik. Dzisiaj pokażę wam sklep Fortnite z dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No to co, lecimy. To tak, na pierwszy rzut oka mamy tutaj Oriella i Oro, tutaj jeszcze Lot, Diabeł Banko oraz Kill Off i tutaj zestawik, ale nie. I co tutaj mamy? Bo... A, jeszcze taki plecaczek. Dobrze, ale w zestawie nie ma Oro. Okej. Dobra. Tutaj mamy Swift, Break, a Galaxy Grappler. Tutaj mamy i wszystko od Galaxy, tak. Tutaj mamy te banerowe skinki. Proszę, tutaj one są. I tutaj mamy banerowe, no wszystko customowe, tak. Wszystko customowe. Tutaj mamy Grid, Payback, Dance Therapy. Fajne to. Tutaj mamy Twist i Mind Blow. Cloaking, Uber, Parte Diva, Star Power. I dwa nowe pakiety doszły. Eee, no to co, dzięki za oglądanie. Zostawcie łapę w górę, suba, komentarz i co? I widzimy się jutro. Cześć!